Hej, cześć, witajcie, z tej strony Czub. Jakby co, to ja nie przeszłem więcej tego samouczka, tylko przeszłem do następnego pomieszczenia. I tak żeście jak tam ogarniecie to. I tak to było od razu. Tam, no wiecie. No. W dzisiejszym odcinku postanowiłem skończyć ten samouczek. Docencie to, jakby co, wciąż są święta. Wciąż są święta. Prosiliście o tą serię, tak, wciąż są święta. Powtarzam to cały czas, wiem. No nie, no ja się do Lola przyzwyczaiłem i cały czas wklikam Q, ten, Q, W, E, R, nie? I nowy item, czy dobry chociaż. O, jakiś, czy mamy w ogóle pas? No mam. No, co by tu powiedzieć? No, wesołych świąt wam życzę. Choć i tak już pewnie to widzicie po świętach, ale i tak wesołych świąt. Bo ja mam dzisiaj święta. Dobra, jestem. Musiałem iść na chwilę i przerwę taką zrobiłem. No, nic się nie poruszyłem za bardzo. Patrzcie to jest takie... A co robi ta dwójka? Bo nie wiem. Czymś tam niby rzuciłem, nie? Chestplate oczywiście, lepszy przedmiot. Ale patrzcie, jak mi X leci. Przez to działa. Lepszy? Tak, lepszy, dużo. Tam ja to później ogarnę. No ginty. Dlaczego? Patrzcie to. Oki, oki. Oki, oki. Wiecie, chciałbym z wami pogadać o takiej jednej rzeczy. Dlaczego wam nie pasują te serie z Minecrafta? No, wam. No wam, no dlaczego wam to nie pasuje, co? No nagrywam sobie i po pierwsze nie mam 1000 serii, jak niektórzy mówią. Są dwie serie z Minecrafta. Minecraft na wyspie i Minecraft z kolegami. O co wam chodzi, ludzie? Były takie, czemu nagrywacie cały czas to samo, nudzi wam się. Ale o co wam chodzi, ludzie? No, chcecie... No, patrzcie, chcecie nowej serii, to powiedzcie, ludzie, nie? A nie od razu, że dajecie fapki w dół i po prostu nową serię i fapkę w dół.
To powiedzcie najpierw, że nowa seria. Jak się nie zgodzę, to możecie wtedy dać łapkę w dół, rozumiecie? Dobra. Tak. Pogadamy sobie dzisiaj o Minecrafcie. Skąd się wziął ten hejt na Minecrafta? Bo zazdrości. To już Stu Game opowiadał, więc ja też opowiem dla moich paru widzów. Minecraft wcale nie jest zły. Minecraft jest wspaniały. O, patrzcie to. To jest takie puf, tu, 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 widzicie te place'y. O matko. Ale zarobiłem. Te moje działa robią wszystko. Mam tak mocną postać. O, tu jesteś. O. Jakieś fajne itemy? O, chestplate. Zobaczmy. Dobre chyba. O, patrzcie, jaki mamy teraz, jak wyglądamy. Uwielbiam niebieski. Tak, bardzo. Jeszcze ludzie. Nie wiem, czy przejdę ten samouczek tak w jednym odcinku. Wiecie, postaram się to zrobić jak najszybciej. Najlepiej by było... A, o co chodzi z tym hejtem na Minecrafta? Ja nie, teraz zapomniałem. Bo ten... Zazdrości. Sławny youtuber no, zazdrościli, bo... No przyznajcie się, że kiedyś też sami oglądaliście Minecrafta. No, mówią, że Minecraft to gra dziecinna, a to jest... Nie jest wcale taka dziecinna gra. No ej, moja babcia umie otwierać skrzynki w CS-ie. No bez jaj, ludzie. A szczególnie jak gra się na modach. Mody są wspaniałe. Po to jest ta gra, żeby ją ulepszać. Po to są te mody. A jak ktoś ich nie ogarnia, to sorry. Minecraft jest spoko. Możecie mieć zdanie takie jak chcecie. A też niektórzy, bo nie nagrywają Minecrafta, bo chcą mieć starszych widzów. Kurde, co oni chcą mieć? No, bo chcą mieć jak najlepiej. A dla mnie to nie ma różnicy. Lubię każdego widza. No, każdy. Każdy jest dla mnie kimś. Tak, każdy. Każdy. Właśnie, przez to, że mam nowy sprzęt, teraz mogę zrobić takiego place'a, że mam włączony program do nagrywania, mam włączony internet, mam dwa Drakensangi włączone, mam włączone dokumenty, mam prawie, no masę rzeczy włączonych i jak widzicie nie mam lagów. A to, że się postać czasami cofa, to właśnie to jest od tego, że dodali różne upgrade'y i w ogóle ten tego, no.
Po prostu jest... No, jak oni wkurzają. Stawię działo i co mi mogą zrobić? Ej, zaraz zednę! Ej, padnę! Ej, prawie padłem. Ej, nie zwracałem uwagi na HP. Ja na szczęście wbiłem piąty poziom. Bez tego bym dead. Ej, tu leży jakaś rękawiczka. Na razie zbieram każdy item, nie? Bo nie mam fajnych rzeczy i tego, no. No czy oni muszą stać na każdym kroku? Coś mi się stało. Ej, a dlaczego oni się fajczą? I dlaczego oni zadają mi taki damage masakryczny? Dobra, tu będzie boss teraz. I wiecie, to, no widzicie, jaki stoi, myśli, że jest wielki, co taki. Moje działko w ciebie klepie. Ej, gdzie moje działo? Aha, tam za nim. Co on mi zrobi? I teraz patrzcie, jakie przedmioty mi wylecą. Wielka chwila. Bam, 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 bam. Widzicie to? To jest magiczny przedmiot. O, gościu się teleportnął o parę metrów. Patrzcie mój ex, jak mi wzrósł. Teraz patrzcie to. Patrzcie to. Jakby ktoś nie wiedział, jak to się odsłania. No co? Nie mogę? A to mogę? Tak, mogę. Fajne buty. To prawym przyciskiem myszy. I to jest taka broń na dwie ręce. Widzicie, tarcza mi zniknęła, ale ją sobie zachowam. I mam po prostu lufę w dwóch rękach. Co teraz czekaj? No, no wyjdź mi. Po pierwsze, co ma ta lufa takiego boskiego? Po pierwsze, masakryczny damage. Nie? Po pierwsze, to jest przedmiot magiczny, dodaje jakiś S-boy coś tam, nie? Ale ten damage jest masakryczny po prostu. No co to było? Ta moja ostatnia broń 8,12, a to ma co 27,41. No masakra, ludzie. Wy to ogarniacie? Jakie to są boskie przedmioty? I to jest koniec samouczka, o ile się nie mylę. Jak widzicie. O tak, to jest koniec samouczka. Ładuje się, ładuje, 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 ładuje. Odcinek ten chyba nie był taki krótki. Mam nadzieję, że ciekawy. A więc komentujcie, subskrybujcie, fapki w górę i w ogóle ten tego, no tamtego, srego, jego. Koniec odcinka. Żegnam was.